Nie ma co popadać w samozachwyt, tak? To jest dopiero pierwsza kolejka. Każdy zespół jest na tą chwilę jedną wielką niewiadomą. Tutaj wiedzieliśmy też, że Legionovia ma też przemeblowany praktycznie cały zespół razem ze sztabem. Także oni też potrzebują troszkę czasu na zgranie. My <laughs> tego czasu wydaje mi się, że mieliśmy troszkę mniej, bo byliśmy przygotowani na całkiem inną sytuację. No ale bardzo się cieszę, że udało nam się skleić w tak krótkim czasie, no wydaje mi się, że solidną drużynę, która no, w pierwszej kolejce naprawdę stworzyła niespodziankę. Obawiałem się głównie formacji defensywnej, tak, bo chłopaki krótko się znają, tak, mało ze sobą grali, ale naprawdę dzisiaj pokazali charakter. Oczywiście tutaj gratuluję całemu zespołowi, wszystkim chłopakom, każdemu jednemu, bo zostawili kawał zdrowia, wiedzieli, co mieli robić na boisku, wszystkie założenia wykonali. Naprawdę był fajny monolit i zespół. Także liczę, że będziemy dalej punktować, będziemy niebezpieczni dla każdego rywala. I tak jak mówię, nie zachwycamy się tym jednym, nie popadamy w samozachwyt, bo to dopiero pierwsza kolejka. Praktycznie cały sezon jeszcze jest przed nami, także musimy jeszcze cały czas się zgrywać, ciężko pracować. No i wierzę w ten zespół, że możemy osiągnąć cel, jakim jest zajęcie jak najwyższego miejsca w tabeli. I w każdym meczu będziemy oczywiście grali o 3 punkty.